Cześć. Adapter Eheima połamany. Tak? Powiedziałem, że nagram Wam film, dlaczego to się łamie i jak tego uniknąć. Może, nie wiem, komuś się przyda. <clears throat> W momencie, ci, którzy mają filtr Eheima, wiedzą, o co chodzi. Ta dźwignia zaczyna nam ciężko chodzić tutaj. Do momentu, kiedy jej nie zamkniemy całkowicie przepływu, nie wyciągniemy tego adaptera z filtra. No, a przeważnie jest tak, tak jak było też w moim przypadku, że ja po prostu nie mogłem tego do końca zamknąć. No i wiadomo, no, człowiek na siłę, kurde, próbuje wtedy to zrobić i no i łamie. Patrząc teraz na budowę tego, no to już było rozebrane, jest już zmasakrowane troszeczkę, więc patrząc na budowę tego, to powinno być wieczne. Powinno być wieczne pod paroma warunkami. Co zrobić, jeżeli nam się, tak, moje zdanie oczywiście i moje jakieś tam przemyślenia, co zrobić, jeżeli nam nie chce się do końca zamknąć ta wajcha? No niestety, musimy rozszczepić węże z akwarium, zdjąć głowicę, zanieść do łazienki. Zanieść do łazienki i gorącą wodą pod ciśnieniem tutaj przepłukać. Nawet jeżeli mamy jakiś tam jakikolwiek ruch, to delikatnie lewo, prawo, lewo, prawo. Razem z głowicą oczywiście to nie będzie takie proste, ale no, próbować przepłukać te kanały. Już Wam rozbieram i pokazuję jak to wygląda. Jak widać, są połamane ząbki tutaj, no przez to, że ja to robiłem na siłę. Widać też, że ten mechanizm tutaj nie ma w ogóle styczności z wodą, więc śmiało możecie sobie tutaj, kurczę, przez tą szparę, nie wiem, silikonem w sprayu, czy jakimś olejkiem, kurde, czy ten to posmarować. Chociaż ten nie ma akurat takiego wielkiego, wielkiego oporu, to tutaj nie stawia, no ale też nie zaszkodzi, tak? Tutaj te plastikowe elementy współpracujące zawsze będą chodziły lżej. Jak widać, te dwa elementy, one poruszają dwoma takimi kulami w środku, które zamykają i otwierają nam przepływ wody. Cały pic polega na tym, że tutaj, ja już to rozbierałem, dlatego to już jest takie troszeczkę, no, znaczy troszeczkę, to już jest <laughs> trochę czyste.
Na tych gumkach zbiera nam się nalot. Byłaś. I na tych kulkach, no mówię, to już jest troszeczkę wyczyszczone, bo ja już to rozbierałem. <clears throat> Na tych kulkach też nam się zbiera nalot. One nie są idealnie gładziutkie, więc w te, no jak widać, nie wiem czy widać, czy nie widać, tutaj w takich lekkich porach zbiera no to bakterie, no nie wiem, czy one potem wysychają, czy przy dłuższym nie ruszaniu tego, nie otwieraniu i nie zamykaniu, czy wysychają, czy coś, ale po prostu powodują to, że te kulki zaczynają nam chodzić bardzo ciężko, bardzo ciężko w tych gniazdach tutaj. Te gniazda są, no wiecie, no muszą być dosyć dobrze spasowane, jeżeli chcemy, żeby to było szczelne. I tak jak mówię, przepłukanie tego, kurde, gorącą wodą powinno nam udrożnić, uruchomić te kulki, te zaworki, które tutaj są. Nie ma wielkiej filozofii. Teraz jak to jest rozebrane, no to mówię, to budowa jest tak prosta, że to powinno służyć wiecznie. Jedyne nasza niecierpliwość, czy nasz jakiś taki pośpiech może spowodować to, że to połamiemy. O, tam jeszcze troszeczkę w środku tego, nie wiem, czy mi się uda to wyskrobać. Nie. No. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie będzie pewnie widać. Tam w środeczku jeszcze tego takiego nalotu jest dosyć sporo. Tyle. <clears throat> Wspominałem wczoraj na filmie, że te o-ringi, które są, one mają już ponad 5 lat, są mięciutkie, naprawdę tak samo te, które tutaj uszczelniają nam te gniazda, połączenie między tym mechanizmem do przesuwania tych zaworków a tą kulką. Te o-ringi tak samo mięciutkie, więc jakość dobra. Mój filtr nie był ruszany, kurde, dosyć długo, więc dlatego, no mówię, no to się po prostu się zastało, zacięło. Dwa zaworki, które, o, tutaj jest jeszcze taki, widzicie, poprodukcyjny ślad i on, na nim też jest trochę tego syfu. No summa summarum wszystko to nam daje, że to zaczyna chodzić ciężko w tych gniazdach i wielu chłopakom nawet łamał się ten Ta dźwignia się tutaj łamała. Nie puszczały te ząbki, a łamała się ta dźwignia. Tyle. Mówię, wziąć pod prysznic, przepłukać dobrą, ciepłą wodą, kurczę, pomału, pomału rozruszać i to powinno chodzić. Potem przesmarować jeszcze raz jakimś silikonem, czy tam jakimś tam olejkiem przeznaczonym do akwarystyki. Rozruszać to dobrze, wypłukać jeszcze raz i następne lata. Tyle według mnie. Kawa zrobiona. Dzięki Wam za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!